Przedstawiciel młodego pokolenia oddaje głos, ale już naprawdę ostatnia osoba, bo jeszcze mamy konkurs wiedzy obywatelskiej do przeprowadzenia i będziemy powoli kończyć rozmowę. Ostatnie pytania.
No właściwie w ramach tej równości propagowanej jako przedstawiciel młodego pozwole- pokolenia pozwoliłem sobie zabrać głos. No i takie pytanie, bo też trochę było mało o Trybunale Konstytucyjnym, myślałem, że będzie trochę więcej zagadnięte. Chodzi mi o jakby program PiSu. Niedawno przeczytałem w którejś z prasy, w, której, w którejś prasie przeczytałem artykuł o tym, że ma być wprowadzona monoetatowość sędziów Trybunału Konstytucyjnego. I są teraz różne, prawda, spekulacje, czy to będzie dobre, czy to jest zgodne z zasadami wolności. I chciałem się właśnie dowiedzieć, jakie jest państwa zdanie na temat tej w przyszłości wprowadzonej monoetatowości. Czy to może wprowadzić, czy to może, przepraszam, poprawić działa, działanie Trybunału, czy to znowu będzie jakieś ograniczenie?
Kto się zgłasza do odpowiedzi? Mateusz, bardzo proszę.
Czy po pierwsze jestem zaskoczony, bo y, wszyscy nam mówią, że nie ma młodych ludzi w kodzie, bo ciągle tylko o tym Trybunale mówimy, a o niczym ważnym, więc okazuje się, że młodzi są zainteresowani Trybunałem. <laughs> Okej, ale, ale pan przyszedł. Y, Ja myślę, że nie ma żadnych, znaczy my przynajmniej nie, nie, nie mamy chyba żadnych bardzo konkretnych pomysłów na to, w jaki sposób dokładnie powinien funkcjonować Trybunał. Od tego, od tego, jak ma funkcjonować Trybunał, jest parlament, żeby to ustalić. Ważne tylko, żeby to zrobił zgodnie z prawem, żeby to zgo- zrobił zgodnie z procedurami i żeby ustawy, które uchwala, były zgodne z konstytucją. Więc zasada powinna być taka, że parlament uchwala ustawę z długim vacatio legis, pozwala, e, pozwala na spokojną pracę ekspertom, e, Trybunałowi Konstytucyjnemu i, i, i różnym ludziom wypowiedzieć się na ten temat. Jest badane, jest orzekane, co jest zgodne, co jest niezgodne. Wszystko to jest jakby uchwalenie ustawy jest również poprzedzone dużą społeczną debatą, gdzie wszyscy mogą się wypowiedzieć, rozważyć pomysły, przeanalizować i przedyskutować. I na koniec wychodzi jakieś rozwiązanie. Rozwiązań w świecie jest bardzo wiele i każde z nich funkcjonuje tak długo, jak długo jest <clears throat> po pierwsze spójne, a po drugie akceptowane przez wszystkich. Więc to, co, to, co się dzieje u nas w tej chwili wokół Trybunału Konstytucyjnego, jest złe nie dlatego, że ktoś próbuje coś zmienić albo wprowadzić takie czy inne rozwiązanie, ale dlatego, że te rozwiązania są nieprzemyślane, że są w wielu punktach sprzeczne z konstytucją i że są narzucane siłą bez jakiejkolwiek debaty i bez dyskusji. W parlamencie po to są różne siły, jest opozycja, jest koalicja, jakby siła rządząca, siła opozycyjna, po to, żeby mogła być prowadzona debata, żeby rozwiązania, które wychodzą z parlamentu, były lepsze. Kiedy w parlamencie Koalicja czy też siła rządząca nie dopuszcza do debaty, nie dopuszcza do rozmowy, nie słucha nikogo, nie słucha w szczególności opozycji, to rozwiązania są po prostu słabe. I, <clears throat> i, i to jest jakby klucz, tak? Więc oczywiście być może mono, monoetatowość sędziów jest dobra, być może jest zła, w różnych rozwiązaniach różnie to może działać. Nie sądzę, żeby to było krytyczne dla, dla funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego.
Można, jeszcze chciałem jeden wątek poruszyć, który nawiązuje do tego, o czym między innymi kolega mówił. Mianowicie ja uważam, że jedną z przyczyn zwyrodnienia różnych instytucji w Polsce, także związków zawodowych, różnych organizacji pracodawców, izb gospodarczych, korporacji zawodowych, jest to, że obsiedli te miejsca ludzie, którzy stworzyli wokół siebie takie mikroukłady. I nie następuje zmiana, zmiana tych ludzi. Ja na przykład uważam, że jednym z takich ważnych postulatów społecznych, które mam nadzieję, że partie opozycyjne zdołają przeforsować, powinno być ograniczenie możliwości wybierania ludzi na stanowiska wybieralne powszechnie, zarówno na poziomie kraju, jak i na poziomie samorządów, do dwóch, nie więcej jak do dwóch kadencji. Czyli wprowadzić prawo, w którym jeżeli masz pełnić funkcję wybieralną, możesz ją pełnić nie więcej jak dwie kadencje we wszystkich organizacjach, strukturach, stowarzyszeniach i tak dalej. Moim zdaniem tego typu ograniczenie mogłoby nam wyjść na dobre, bo tak naprawdę, gdy ja obserwuję różne organizacje, a, a znam ich bardzo wiele, to widzę, że ci sami ludzie, którzy e, byli, nie wiem, w osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiątym pierwszym, tworzyli te struktury, do dzisiaj pełnią te funkcje. No to nie jest zdrowy mechanizm. Oczywiście tutaj jest problem konfliktu z jakąś ideą takiej demokracji otwartej, że właściwie każdy może wszystko i to ci członkowie decydują, ale doświadczenie nas uczy, że można zmanipulować ludzi, można zamanipulować nimi tak, że no, opanować te miejsca i to jest jednym z przykładów zwyrodnień. Nie mówiąc o tym, że ja jestem z Solidarności i y, chciałbym, żeby była jedna Solidarność, ale nie mogę y, nie wyrażać krytyki w takiej sytuacji wobec obecnych władz, w takiej sytuacji, gdy, partii, gdy Związek Zawodowy podpisuje z partią polityczną porozumienie polityczne. Bo pamiętam tego Lecha, jak stał na bramie Stoczni Gdańskiej i mówił: nareszcie mamy niezależne, samorządne związki zawodowe. To jaka niezależność, jaka samorządność?
Bardzo dziękujemy. Niestety chyba już Kazia nie zabierzesz głosu, bo nam się paliwo kończy.
Aha, e, ja chciałam powiedzieć, że e, już kończymy, tak, tak, ale pan chyba nie uzyskał odpowiedzi na to pytanie o tej monoetatowości. Uważam, że to jest głupi pomysł, żeby była i na tym kończę swoją wypowiedź.